Siema, tu KAMCIO nietoperz, zapraszam do kolejnego odcinka, w którym powiem wam o tym, jaki błąd popełniłem wczoraj, za który przepraszam, za który bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że na pewno znajdzie się ktoś, kto to zrozumie. Chciałem nagrać konkretny odcinek, ale coś pomyliłem i niestety nie wyszło. Więc przepraszam. Postaram się ten błąd naprawić i nagrać kolejny odcinek taki sam, tylko już dobrze wszystko zrobić. Przepraszam i postaram się naprawić, tak jak powiedziałem. Postaram się, żeby nie było błędu. Jeśli chcecie, żebym rozszerzył temat, który poruszyłem w tym króciutkim filmiku, to napiszcie mi to w komentarzach. Będzie mi miło wiedzieć coś na ten temat. I przepraszam, że ja tak szybko i krótko nagrywam, ale to tak wyjątkowo, naprawdę wyjątkowo to tak zrobię. Obiecuję, że kolejny będzie już wszystko ok. E, jeśli chcecie, żebym wrócił do nowej serii, znaczy do starej serii, nie nowej, to łapka w górę. Jeśli w ogóle wam się ta seria podobała. E, ona się nazywała Nietoperz V S coś tam. E, teraz to się nazywa troszkę inaczej, ale nieważne, nieistotne. E, dlatego, że zmieniłem coś w kanale. Kto zauważył, ten zauważył. Nie wiem, czy to brzmi dobrze, ale chciałem zmian po prostu. Dlatego to zrobiłem. Ja przepraszam, że już skończę, ale wyjątkowo odcinek taki, taki krótki. Zapraszam do kolejnych, do poprzednich, do subskrypcji moich nowych oglądających mój kanał oraz zachęcam do zostawienia sobie powiadomienia o odcinkach, ustawiając dzwoneczek z powiadomieniem oraz zachęcam do kopiowania linku z kanałem i przekazywania go innym moim, swoim znajomym, nie moim, przepraszam. Także dziękuję, przepraszam, że tak krótko i zapraszam do kolejnego odcinka. A no i oczywiście dziękuję, że jesteście ze mną, pomimo moich błędów, pomimo moich potknięć na kanale i dziękuję, że jesteście pomimo tego, naprawdę. Jesteście super. Dziękuję. Adios.